VIPa z poprzedniego filmu wygrywa Roxy Węgiel 7, gratulacje. Na początku filmu mam dla was konkurs na jednego Star VIPa do blockstarplanet. Żeby wziąć udział, trzeba stawić łapę w górę, kliknąć subskrybuj tam na dole i napisać komentarz ze swoją nazwą użytkownika na blockstarplanet. Życzę wam powodzenia. Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj jest ze mną moja Wicka, przywitaj się.
Hej.
I dzisiaj razem zagramy sobie w parkoury. Dla mnie jest to taki nietypowy odcinek na tym kanale, bo nigdy nie było z Wicką, ale teraz już jest. Więc zostawcie łapkę w górę za to, jeżeli byście chcieli jakieś odcinki z innymi widzami, subskrypcję oczywiście na kanale i przechodzimy do odcinka i intro. Dobra, już jesteśmy. Dzień dobry, witam. Witam, super kot. To taki parkour sobie wybrałaś, to będziemy sobie razem. Jak ci się podoba ten parkour?
No, nawet spoko.
No spoko, taki tęczowy wybrałaś, więc to dobrze, dobra. Zobaczymy, czy poradzi sobie. Okej. Super. O, dobra, takie dzikie skróty tutaj sobie tak zrobiłaś. No to mam takie kółeczka. Okej. To się jeszcze widzowie za nami chodzą. Dobra, super. Idziemy, idziemy, idziemy. Takie serduszka tutaj. Tu idzie taki tunelek. Okej, idziesz, idziesz, ja muszę cię dogonić. Gonimy, gonimy. To jest fajny ten tunelek. O nie, trzeba uważać, bo tu nie ma chyba nadepnąć tego. Tutaj.
O.
Zginęłaś? Nie, jesteś.
No. Nie, zginęłam.
Okej, dobra, to poczekam na ciebie. Cofnę się tutaj, żeby zobaczyć, gdzie ty jest. Okej, to idziesz sobie. Nie ma po prostu nacisnąć tych przyspieszaczek, trzeba je przeskoczyć normalnie. O właśnie. I tak, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Do góry, bez raczej problemów. O! Ups, okej, to są takie... Wow! <laughs> Nie wiem czemu, nie wiem jak nie zginąłem, ale okej.
No nie, znowu.
O nie, zginąłem, <laughs> też zginąłem, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Ty masz w ogóle króliczka Rakula, to fajny bardzo króliczka, że go pogłaszczę. Fajne. Dał mi lukrecjowe jajuszko. Dobra.
Mm.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, dobra, super. Tutaj też. Dobra, do góry. To trzeba uważać, bo tutaj o, z lewej strony najlepiej, teraz z prawej i z lewej. Dasz radę, dasz radę. Okej, tam trzeba tutaj tak przejść. Świetnie. <laughs> Ale fajny tunelek, taki kolorowy. To jest dosyć prosto. Jeszcze tutaj inni ludzie. O, to jest prościutkie tutaj. To będą teraz takie skoczki. Ciężkie dosyć. Zobaczymy, jak sobie poradzi inni widzowie. Tutaj.
Super. O nie, tutaj są... O nie, tu fioletowa lawa. To ma być ciężkie. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Okej. Super. <laughs> Skupiona jesteś. O, przeszłaś, dobra. O, co?
O, o.
Ups. Ups, chyba tu... Aha. Czyli my klucza nie wzięli, dobra. No powiedzmy sobie, że przeszliśmy ten parkour, <laughs> bo klucza nie wzięliśmy.
No.
Dobra, to idziemy na następny jakiś parkour. Dobra, jesteśmy już. Teraz jest taki inny parkurek dla mnie, taki z bardziej z prefabrykatów. Tutaj mamy takie ładne czarne ścianki. Z czarnym serduszkiem. Ładnie, co nie?
No.
Dobrze. Trampolinki. Dosyć dalekie, ale damy radę, damy radę. Okej, jesteśmy. On mam teraz tutaj takie oreoski, takie czarne z napiskiem, takim logiem M. Nadal jesteś, jeszcze żyjesz. Tu jest jakiś kolor liko za nami skacze, tutaj z nami skacze. Postarajmy się go wyprzedzić, może się nam uda. O nie! Żyjesz, żyjesz, dobra. O, tutaj coś jest. <laughs> Można tutaj? Chyba można. Dziko. O nie, tam trzeba będzie wybrać chyba jakiś portal. Chyba, ja nie wiem.
O, o.
Czekaj, ja wejdę na chwilę do tego, zobaczymy, co się stanie. Nie, to jest zły.
Myślę, że złe.
Tutaj trzeba skręcić. Tutaj. Tutaj taka dziura, to była pułapka, ten portal to był pułapka. No. <laughs> O, tu mamy koronę M i subik. Będzie tam mieć subeczka, będzie bardzo fajnie. O, tu jajeczka karmelowe. Widzę, tu dużo jest. Takie dwie dziury, trzeba wpaść. Dasz radę?
No.
Okej. O nie, Momo. Momo tu jest zła. Zła Momo tutaj przyszła nam na parkura. O nie! Tutaj nie jest za fajnie, powiem. Nie jest za fajnie. Okej. Dobrze nam idzie. Oj, oj, oj. O, tutaj bym polecał skoczyć i tutaj.
O, o, zginęłam.
Oj, zginęłaś. Trudno, dobra. Ja zobaczę jeszcze, co to jest dalej. Tu mamy takie przyciski. To jest niestety od początku, ponieważ... Nie, od początku chyba. Bo nie było tam kryształu, mi się wydaje.
Nie, nie było.
Nie było niestety. No szkoda, że nie było kryształu. Zobaczymy, co tu jest dalej. I tu jest taki duży, rainbowowy, tęczowy tunelek. Więc ciekawie bardzo. Ja będę może cię obserwował z góry, jak tu dojdziesz. Poczekamy na ciebie. O, widzę ciebie, jestem na ścianie parkouru i ciebie obserwuję.
No, widzę cię.
<laughs> Dzień dobry. Dobra, czekamy, czekamy, patrz. Jedzie, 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 super kot. Zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, tutaj jesteś, teraz tutaj będzie po tych serduszkach.
Dobrze ci idzie. Dużo masz HP? Punktów zdrowia?
8.
8, no to tak, no dobrze. To dobrze. Dobra, to znowu ten hardkorowy tutaj skoczki z lawą. Patrzymy, patrzymy. Jak sobie tutaj poradzisz? O, właśnie tutaj ma nazwisko. O, pięknie, dobra. Idziemy na YouTubki. Masz magnes, uważaj. Dobra, i tutaj do góry po schodkach. I muszę iść do ciebie! Bo ja wyszłem na ścianę niechcąco. Tam jest rainbowowy tunel. Biegnę, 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 biegnę. Biegniemy. Dobra, jestem. Okej, dzień dobry. Idziemy sobie do mety. Ale to długi dosyć parkour, ale bardzo fajny. Więc idziemy na następne. Czekaj, weź.
Jakiś niemożliwy czy łatwiejszy?
No możesz wziąć jakiś niemożliwy, trudny dla nas. Jakiś, Boże, się uda jakiś wziąć fajniutki. Okej, tutaj wybrałaś taki trudny, coś niemożliwy. Więc tutaj możemy kilka razy sobie zginąć. Ja zobaczę, co są portale. Aha, jeden nieprawidłowy. Drugi tak samo, chociaż czekaj, czy tutaj ma klucz? Jest tutaj klucz. W tym tutaj, co ja jestem, w tym lewym jest kluczyk.
Którym?
Idę, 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 po kluczyk sobie.
Kurczę.
Co to jest za parkour? Tutaj są trzy, nie, cztery są tutaj jednostronne portale, czyli takie czerwone. I to jest dosyć ciężkie, bo trzeba wybrać aż ich cztery. Kurczę.
A w tym drugim jest też klucz?
Na początku w portalu, na początku jest tam klucz żółty, można wziąć.
No dobra, mam.
A tak to już nie wiem, jak to tam jest z tym, bo nie wiem, który tutaj. O, jesteś. Dobra, to dawaj, jaki wybierasz sobie portal? Jaki wybierasz portal sobie?
Nie wiem, tam. Nie, zginęłam.
<laughs> O nie, dobra, to ja wybiorę trzeci, bo chyba chciałaś iść do trzeciego, nie wiem. Niestety zginęłaś. Czy ty chyba źle trafiłaś, by źle trafiła. Dobra, to ja idę na kolejny. Kolejny portal wybrać. Ja trzeci wybrałem, no to może weźmiemy sobie pierwszy. Okej, super kot, albo ja poczekam na ciebie, co ty sobie wybierzesz?
Dobra, zaraz będę.
Okej, teraz będziesz. Obserwuję ciebie. Tutaj. <laughs> Idziesz, idziesz, idziesz. Poczekamy na ciebie. Lataś. O nie!
No nie.
No padłaś tak centralnie do fioletowej lawy. Okej. Pierwszy portal od lewej strony jest prawidłowy, jakby co.
No nie.
<laughs> No nie. To jest ciężkie, no. Chciałaś wziąć niemożliwe, no jednak no jest taki niemożliwy dofyt dla ciebie.
Dobra, teraz się uda.
To się uda.
Nie.
Dobra, jest.
Okej, udało ci się chyba. Ja sobie zginąłem, żeby zobaczyć, jak ci idzie, ale tutaj chyba jednak ci się udało. To jakby to te lewy, lewy. Lewy. O nie! Okej, jestem.
Który?
Ten tutaj masz ten, tamten, ten pierwszy z lewej strony.
Okej.
Ten. Jest, udało ci się, tak, ten, dobra.
Ten? Dobra.
A masz kluczyk?
Mam.
Uf, dobra. Ja niestety zapomniałem kluczyka, to ty idź trochę dalej. Ja szybko idę po kluczyk, <laughs> bo zapomniałem aż po prostu. Ja nie wierzę, zapomniałem sobie kluczyka wziąć. Dobra, idę, idę, żółty kluczyk, no mam. Szybko muszę iść do góry. Jestem. Oby tam był jakiś kryształ, błagam. Proszę o wszystko, żeby tam był kryształ. Dobra. O, jesteś tam, dobra, idę do ciebie, idę, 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 idę. Okej, myślałem, że zginąłem prawie. Teraz gdzie mamy? Chyba teraz tutaj Oj, myślałem, tu fioletowa lawa i zginę zaraz, a to było ten lawa z kamieniami.
Ja chyba tu dołem. Jest jakiś portal.
Portal.
Nie.
O nie. Lodowy tunel, nie brzmi za fajnie. Niezbyt. Dobra. Poradzimy sobie, mam nadzieję. Trzeba teraz ostrożnie uważać. Podwójnie, podwójnie najlepiej skakać i pójdzie. Okej. Trzeba...
Nie, jedno HP.
O nie! A to jest tak ciężko i to jest przed samym kryształem.
Nie.
Nie, przed samym kryształem, dobra. To naprawdę fajny parkour, ale niestety troszeczkę za trudny dla mnie i dla ciebie. Więc przejdźmy sobie jakiś może inny, taki też troszeczkę taki trudny.
Dobra.
Wchodzimy do ciebie. O, ty wybrasz sobie taki prościejszy. To taki bardzo słodziutki widzę. <laughs> O, ups, ups, ups. O, dobra, <laughs> dałaś radę, uratowałaś się.
No, prawie było.
Prawie by było. Tu mamy, to jest Peń Pandora, tak? Chyba tak.
No.
Tak, dobrze, zgadzam, jej. Się prawie zapomniało. Mamy unikornika i to mamy takiego dużego arbuzika. I tam chyba jest meta. Więc bardzo szybki parkour wzięłaś, spoko. Albo nie. Gdzie jest meta?
Bo pod dołem jest jakiś portal.
Tu nie, tutaj jest meta. Tu jest meta. Tutaj.
Meta.
Meta, dobra, to był bardzo prosty parkour. No i lecimy oczywiście na kolejny i mam w ogóle rekord dnia. Dobra, wchodzę do ciebie. Wybrałem sobie taki szalony miniaturką YouTube'a. Tu mamy taki niebieski start i lecimy po ananaskach. Lecimy takie słodziutkie, takie kawaii, takie pixel artki. Zostawcie też łapkę w górę, jeżeli byście chcieli więcej odcinków z innymi widzami, bo wiem, że na przykład byście chcieli wystąpić w moim odcinku, tak jak właśnie Natalia. To masz na imię Natalia?
Tak.
Tak, dobrze. Dobrze powiedziałem. Jak na przykład Natalia. O nie, to jest Tesla!
O, Tesla.
Tesla, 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 Tesla! Lecimy, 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 lecimy. O nie, który portal teraz? No nie wiem.
O nie, zginęłam.
Kurczę.
Lagi.
Dobra, ale chociaż ja wybiorę portal i wtedy wybiorę właściwy. Dobra, ja wybiorę sobie ten blisko, ten pierwszy, blisko, po lewej. Dobra, i ten lewy był właśnie prawidłowy.
Dobra, idę.
Dobra, czekam, widzę cię tam, widzę cię tam, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę.
No,
I ten portal, ten, to właśnie tutaj, ten, okej.
dobra.
Jesteśmy, super. To mam takie miśki, nie, to są pieski czy miśki, nie, to są miśki, takie słodziutkie. Miśki z serduszkiem. Idziemy, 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 ciekawe co będzie następnego. Prawie bym zginął.
Ja też.
O, co to? Lol, co to za dziwno. Lol, świetny labirynt, polecam. <laughs> Musimy do góry chyba.
No.
Można iść. Trzeba teraz wspinać się do góry. Lecimy, idziemy, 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 idziemy do góry wszyscy. Ojej. O, ktoś ma królika Mikalo w ogóle. Ojej. Dobra. Czekam na ciebie. O, jesteś. Tutaj musimy iść na samą górę. Na samą górę chodź. Jest troszeczkę. O, jesteś, dobra.
O, kryształ.
No, kryształ tam jest, więc super, jak zginiesz, to nic się nie stanie, to będziemy tylko tutaj na początku, tutaj, w tym miejscu. Mamy taki uleczałkowy parkour, skoczki formalnie. Super. Dobra, monetkę sobie zebrałem. O, tam mamy... Coś ja tu widzę. Ja widzę tutaj jakąś dziurę. Nie wiem czemu, podejrzaną.
Dobra.
Tutaj, cofnij się. Tu mamy jakąś dziurę, nie wiem, o co z nią chodzi. I tu jest meta. Aha, okej.
No.
Ja wskoczyłem do tej mety, nie wiem jak ty. Jest taka meta.
O nie, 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 nie. Dobra, żyję. Okej.
Żyjesz?
Aha, tu.
Dasz radę?
No jestem.
Dobra, więc no, mi się wydaje, że był bardzo fajny odcinek. Jeżeli chcecie więcej, to łapki w górę, subki na kanale i pożegnamy się z widzami. Pa, pa!
Pa.